Za moment będę sobie grał turniej, ale zacznijmy od losowań. Co prawda nie, mm, nie kupowałem żadnych ofert, więc nie będzie tego za dużo, ale tak, no o ścieżce nie będę bardzo wiele mówił, bo, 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 bo już to zrobili wszyscy wczoraj, <laughs> ale ja jestem jak zwykle troszkę opóźniony, więc odbierzmy na razie darmową skrzyneczkę, co tutaj w niej mamy. Jeden kryształ materii, czyli to już nie zwiastuje, żeby tutaj było coś lepiej, no ale zobaczmy, co tutaj jest. Pięć kryształów, dwa szare tokeny, o trzy nawet. Hmm. O, materia alfa i dwadzieścia kryształów materii, całkiem sympatycznie. Jestem zadowolony. Szczególnie, że teraz postanowiłem, że, że będę inwestował w piątki, żeby je przełamać na alfę, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ok, zacznijmy od może wezwania przymierza. Tutaj najbardziej mnie interesuje huragan, ponieważ nie mam żadnego tanka. Ten jegomość dzisiaj wpadł jednemu sojusznikowi, ale nie był z tego wyboru zbyt zachwycony. No, Małgosia, no mam ją. Fajna karta. J. Merlin, same czwóreczki. No lepsze to niż trójki. No takiego czegoś jeszcze, jeszcze nie miałem, żeby sześć, no pięć kart z rzędu i Azar na końcu zdobyć mm, karty epickie. No i trenerzy, ok. Huragana nie ma. Zobaczmy, czy Becky mi wpadnie. Super karta, ogólnie jest to taki y, mocniejszy hipopotam na drugim ładunku, na pierwszym ładunku. Y, co prawda jest snajperem, ale z bardzo fajną umiejętnością, szczególnie opłaca się rzucać na karty ninja i, i na karty po prostu ładunkowe, bo one najczęściej odpalają bardzo y, często. No niestety tutaj już nie będzie takiego szczęścia. Trzy, trzy trójeczki. No i zobaczmy, czy wpadnie mi w końcu żółty oddział czarnoksiężników. To jest wszystko, co, co bym chciał za te trzydzieści cztery losy. Okej, zielony.
Mm, jeden, jedno z gorszych losowań. Jedna, jeden czterogwiazdkowy oddział na dwanaście losów to jest naprawdę kiepski wynik. Ok, do zjedzenia enty. No i zapowiada się na to, że ponownie nie doczekam się boskiego oddziału czarnoksiężników. Ostatnie czternaście losów. Podsumowując, na trzydzieści cztery tokeny tylko dwie, dwie czwórki. Jedno z moich gorszych wezwań. Ok, to by było na tyle. No i dobra, yy, jeśli chodzi o wieżę, no nie nagrywałem tej wieży, yy, żeby was tam nie, nie nudzić, chyba że ktoś chciałby coś się dowiedzieć, to, to proszę zostawcie komentarz. Yy, to jutro nakręcę filmik, bo już dzisiaj nie mam flaszek energii. I podpowiem, jak ja gram, jakie biorę błogosławieństwa i dlaczego, dlaczego taki skład. Trzymajcie się, idę zagrać turniej.